Pokazać, bo wiemy, że no, nie zawsze realizator nam pokazuje to, co chcielibyśmy widzieć. Ale oczywiście ta kamera powinna nam się zmienić właśnie do startu tego wyścigu, to niestety się nie dzieje. Dobra, już mamy ogarnięte, tak więc światła się zapalają. No już wszystkie 5 zapalonych, tak więc światła gasną i zawodnicy ruszyli chyba bez większych problemów jak na razie. O, ważne tutaj będzie do tego pierwszego zakrętu chyba Jesiotre będzie na pozycji, a tam atak bardzo optymistyczny, atak Misia Tobisia, no i kończy się to.
Tam Mercedesy się ścignęły. Żelazny poza torem.
O właśnie, o i jeszcze mamy Damiano, który spada nam tutaj.
James Hunt.
Nie, to przepraszam, to James Hunt. Tam
Tak, James Hunt po świetnych kwalifikacjach naprawdę odpada z wyścigu. Dwa Mercedesy na drugim, trzecim miejscu. Miś Tobiś skoczył trochę, skorzystał na tym zamieszaniu. Baku na piątym. Towarzysz Mateusz na czwartym.
jeszcze teraz tam Damiano dosyć mocno się poprzebijał, tam jeszcze w tyle stawki, w środku stawki dosyć mocna walka. No i teraz trójka praktycznie w jeden zakręt będzie nam tutaj wchodzić, a Damiano bardzo optymistyczny manewr, ale manewr na skillerze jak najbardziej udany. Jeszcze teraz bratobójcza walka między dwoma Mercedesami z przodu.
Tam
No, zawodnicy tutaj muszą bardzo uważać, żeby jednak byli w stanie.
NerteX zbyt bardzo spóźnił hamowanie, próbował wyprzedzać Biziego i traci na tym pozycję. Zdecydowanie wyjechał na drzwi.
A teraz Jesiotre traci pozycję na rzecz Lunta, tak samo na rzecz Tobika, tak więc dwa Mercedesy jak na razie na czele. Z nieba, ale oj, tutaj atak Don Bertona, no nieudany.
Aj, zahaczył zdecydowanie
Zahaczył tutaj o Wojtka Tygrysa.
w kwalifikacjach.
O i teraz atak towarzysza Mateusza do trzeciego zakrętu.
Musi...
Jesiotre musiał odpuścić. W przeciwieństwie do Damianogames, który od wewnętrznej. No tutaj było bardzo blisko. Między nim a Don Bertonem jeszcze tutaj żelazny, przepraszam, Damiano z problemami. I będzie tutaj atak do...
TraCer się wycofał prawdopodobnie przez wypadek, ale nie jestem pewien. Widzimy atak Don Bertona na Baku i Baku na bandzie.
Oj, to jest bardzo ładny atak Don Bertona, chociaż Baku. No tam nie wiem, czy nie doszło do kontaktu przypadkiem.
Baku na bandzie. Tak, doszło tam do kontaktu Baku, ostatecznie na bandzie. Chyba uszkodzone przednie skrzydło.
Uszkodzone przednie skrzydło. Naprawdę blisko, a to jest walka jak na razie o drugą pozycję.
Dokładnie ERS na dwójce. Nie, jednak jest, utrzymał się za kierowcą Mercedesa. Miś Tobiś póki co przed Jesiotre.
Tego zakrętu, czy on jest to w stanie zrobić? Tak, zrobił to, więc naprawdę bardzo ładny manewr.
Bardzo ładny manewr kierowcy Williamsa.
Damiano, chociaż teraz Don Berton będzie starał się jednak, chociaż go tam zlegowało, Jesiotre tymczasem. Teraz jeszcze Jesiotre i Tobik znowu do 11 zakrętu i teraz Jesiotre od wewnętrznej, no jednak nie.
Zobaczymy po zewnętrznej.
Oj, było naprawdę bardzo blisko. Myślałem, że Jesiotre tutaj nie odpuścił, ale on jednak nie chce ryzykować. A blisko jest także Żelazny, tylko Żelazny tym razem blisko Tobika. A więc no, tutaj się Tobik z troszeczkę chyba nam zagubił, jeśli chodzi o jego tempo wyścigowe, no bo Właśnie do Jesiotre traci już ponad 2 sekundy.
Tutaj zobaczmy, atakował.
Oj, Wojtek na spokojnie powinien sobie, chociaż tutaj Busy od zewnętrznej stara się, no jednak nie.
Tutaj Wojtek Tygrys karą. Towarzysz Mateusz zdecydowanie przestrzeli to hamowanie jest na żwirowej. Traci dwie pozycje na tym. Popełnić jakiś błąd.
Oj, coś się stało z Damiano. Jadę teraz z Tobikiem. Oj, Damiano widzimy. Damiano w ścianie.
Damiano Kraksa jeszcze może nam się w to wmieszczać, ale już trochę później. Znaczy Damianogames opuszcza sesję gry. Coraz bliżej tuż za... Siedzi na ogonie właściwie kierowcy Mercedesa, ale jeszcze nie zaatakuje. Teraz będzie miał DRS. Wystarczy, że dobrze wyjdzie z tego zakrętu, ale jednak tutaj skorzystał na tym LuNT. Zdecydowanie lepsze wyjście.
Też musi uważać, a nawet i mniej jeszcze teraz LuNT troszeczkę zahacza trawę, no i Żelazny będzie chciał to wykorzystać od zewnętrznej do trzeciego zakrętu. Oj, doszło do kontaktu!
Ale tutaj LuNT, tutaj nieładnie ze strony kierowcy Mercedesa kompletnie zepchnął Haasa.
On zmieniał tor jazdy na dohamowaniu, praktycznie zepchnął Żelaznego na bandy. No myślę, że sędziowie na pewno przyjrzą się temu.
Dokładnie. Zobaczymy, czy to wykorzysta.
No i zbliża się bardzo, bardzo szybko i od wewnętrznej atakuje nam Wojtek Tygrys i jest to atak udany.
Zdecydowanie większa prędkość niż kierowcy Ferrari atakuje od wewnątrz. Wciska się od Ale będzie atak Don Bertona jeszcze.
Oj, Skiller wycofał nam się z sesji, coś się tam stało, chociaż jeszcze zobaczmy, bo tutaj walka, chciałem się przełączyć na Skillera.
Ale rozwalił się. Lewe przednie koło kompletnie zniszczone. Atakowania Jesiotre. Zobaczymy teraz, czy będzie mógł się wepchnąć pod łokieć w tym zakręcie. Się zbliża i jednak zaparkował.
No próbuję, pokazał się w lusterkach, ale jednak nie. Jednak troszeczkę odległości brakło, ale tutaj naprawdę chyba dobre wyjście Jesiotre. Oczywiście jeszcze wykorzysta tunel aerodynamiczny tworzony przez bolid Mercedesa i od zewnętrznej do 11 zakrętu. Jest to atak jak najbardziej udany, do tego jeszcze będzie mógł tutaj otworzyć pewnie tylnie skrzydło. Blisko między tą dwójką, Żelazny już tam jest tam w trzecim sektorze, ale my się skupmy jeszcze na tej dwójce, bo właśnie oni będą tutaj do 11 zakrętu. Oj, wchodzą bardzo blisko siebie.
Aj, koło w koło.
Nie wiem, czy nie doszło tam do nawet lekkiego kontaktu. A Wojtek będzie miał dużo lepsze wyjście. DRS aktywowany w jego bolidzie. Żelazny kończy nam wyścig. A Wojtek jeszcze wyprzedza nam Tobika na właśnie zakręcie numer 13. Tak więc Żelazny na miejscu pierwszym, na miejscu drugim Jesiotre, na miejscu trzecim LuNT. Dalej za nimi na metę wjedzie Wojtek Tygrys. No i on tutaj powinien być przed właśnie Tobikiem. Zaraz zobaczymy, jak to z karami. Tak, Tobik jeszcze 3 sekundy więcej. A Baku przeskakuje nam, więc Baku kończy nam na piątej pozycji. Tu zaraz za nim na podium Jesiotre oraz LuNT. Potem Wojtek Tygrys, Baku, Miś Tobiś, DonBerton, Towarzysz Mateusz, NerteX i Busy na miejscu 10. No niestety nie ukończyli tego wyścigu Skiller, Damiano, Tracer i James Hunt.